Powinien faktycznie dawać z siebie więcej niż inni. W danej swojej dziedzinie powinien być fachowcem, specjalistą, czymś się wyróżniać, czymś specjalnym. Mieć to coś, tak to często się nazywa. Myśleć o dobrze chorągwi, o dobrze ZHP, to też jest chyba bardzo ważne, żeby myśleć szeroko, a nie tylko o swoim najmniejszym podwórku, ale szerzej. Być dobrym człowiekiem to też jest bardzo ważne, bo bycie instruktorem to przede wszystkim jest bycie dobrym człowiekiem.
Dla mnie unikatowy instruktor to taki, który jest wyjątkowy. A to dlatego, że on potrafi nadać kierunek, motywuje i pomaga znaleźć też obszar działania, ale też wymaga od swoich podopiecznych i przede wszystkim od siebie.
Unikatowy instruktor to osoba, z którą wszyscy chcą pracować, ponieważ zawsze to, co robi, robi dobrze i zna swoje możliwości, wie, na co ją stać i podejmuje się takich zadań, którym podoła.
Każdy z naszych instruktorów jest unikatowy, tylko w innych dziedzinach, więc myślę, że tak wspaniałych ludzi i tak unikatowych jak u nas nigdzie nie ma.